Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu byte i wypisz działanie reszty. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj DZM. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek separator, byte zmienna o wartościach naturalnych z zakresu od 0 do 255. Dla zmiennej typu byte można obliczyć resztę z dzielenia przy pomocy operatora mod. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Readline a przecinek b, pierwsza instrukcja, wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartość zmiennej a, słowo mod, wartość zmiennej b, znaku równa się oraz wartości wyrażenia a mod b, to jest reszty z dzielenia wartości zmiennej a przez b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine a mod b równa się a mod b oznacza złożenie instrukcji write a, write mod, write b, write równa się writeLine a mod b. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.